Bella Ramsey, którą niedawno można było oglądać w drugim sezonie serialu The Last of Us, może wkrótce zasilić szeregi MCU. Jak dowiadujemy się z zakulisowych przecieków, szefowie Marvel Studios są poważnie zainteresowani obsadzeniem aktorki w dużej roli w jednym z nadchodzących projektów. Bella Ramsey zdobyła światowe uznanie dzięki roli Lyanny w Grze o Tron, a jej epizodyczny występ w hitowej produkcji HBO przyniósł jej kilka lat później angaż do roli Ellie w serialowej adaptacji gry The Last of Us. Po tym jak drugi sezon tej produkcji spotkał się z wyjątkowo surowym odbiorem ze strony fanów, którzy byli niezadowoleni z tego, jak potoczyły się losy Ellie i Joela, docierają do nas wieści, że Ramsey może wkrótce zasilić szeregi kolejnej głośnej franczyzy. Aktorka znalazła się bowiem na radarze Marvela, który słynie z licznych spotkań z młodymi talentami i dochodzi do nich często nawet bez składania konkretnych ofert. Studio stara się w ten sposób budować relacje z aktorami w kontekście przyszłych produkcji. Na tym etapie nie wiadomo więc, w jaką bohaterkę mogłaby wcielić się Ramsey, ani w jakim filmie miałaby zadebiutować. Wiemy na ten moment jedynie tyle, że studio widzi w niej potencjał do obsadzenia w ważnej roli. Nie trudno zatem spekulować, że może chodzić tutaj na przykład o angaż w długo wyczekiwanym reboocie serii o X-Menach, której bohaterowie mają odegrać kluczową rolę w następnej fazie MCU.